Po usunięciu płatków bawełnianych zwilżonych tonikiem do skóry wrażliwej usuwamy nadmiar maski, którą wcześniej aplikowałyśmy na okolice oczu. Jeżeli klientka posiada skórę przesuszoną, która intensywnie wchłania składniki aktywne z produktów, możemy tylko przemyć te okolice płatkiem nasączonym tonikiem. Jeżeli pozostał nadmiar maski, wmasowujemy, a następnie, jeśli jest potrzeba, nadmiar usuwamy płatkiem bawełnianym. Na zakończenie aplikujemy klientce odpowiedni preparat wykończający zabieg. W naszym przypadku zaaplikujemy wypełniacz zmarszczek, który posiada specjalnie charakterystyczną, gęstą konsystencję. Dzięki temu preparat jest bardzo wydajny. Wypełniacz zmarszczek aplikujemy zarówno na powiekę górną, jak i powiekę dolną, nie pomijając zewnętrznych kącików oczu. W składzie wypełniacza zmarszczek występuje ekstrakt z owsa, który ma działanie intensywnie wygładzające okolice oczu. Kwas hialuronowy, który posiada różne cząsteczki, dzięki temu zwiększa swoją skuteczność w nawilżaniu i zatrzymywaniu wilgoci w skórze. Wyciąg z roślin madagaskarskich, który stymuluje podstawowe 4 rodzaje kolagenów oraz glikozaminy glikany, tworząc tak zwane mikrogąbki, które wypełniają zmarszczki, nadając charakterystyczny, wygładzony efekt. Dodatkowymi składnikami jest wyciąg zawierający DNA o działaniu odmładzającym, witamina E, która jest silnym, intensywnym antyoksydantem i jest pomocna w walce z wolnymi rodnikami, a także ekstrakt z chabra bławatka, który jest kontynuacją, jak wcześniej już wspominałam, całej linii pielęgnacyjnej okolice oczu. Jeżeli klientka ma skórę młodą, zadbaną w tych okolicach, możemy zaproponować na wykończenie zabiegu i do pielęgnacji domowej znacznie delikatniejszy preparat, który zawiera witaminę E, ekstrakt z chabra bławatka oraz wyciąg zawierający DNA, który ma działanie odmładzające. I preparat aplikujemy rano i wieczorem na wcześniej oczyszczoną skórę okolic oczu.